Hej, siemano, z tej strony Uran i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. I dziś zagramy sobie jakieś pierwsze gierki, moją aktualnie jedyną legendą, jaką mam na koncie. Jak ktoś zobaczy, jak została wydropiona, to zapraszam na film, gdzie jeszcze na wakacjach w Jastarni razem z moją dziewczyną robiliśmy opening na moim koncie. No i udało się trafić, więc możecie wbić, zobaczyć, jak to było. No więc Spike. Spike jest moją pierwszą legendą. Legendarny zadymiarz, klasa strzelec. No co tu dużo mówić, no na razie nic do niego jeszcze nie mam. Myślę, że zagramy sobie nim gierkę. Ale zanim to, to zostawcie łapeczkę w górę, będę wam za to oczywiście bardzo wdzięczny. A oprócz tego subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnych live'ów ani innych odcinków. Odcinki oczywiście w każdy czwartek o 16. Dobra. Więc co by tu nim zagrać? Zobaczmy, o, może akurat zagramy sobie te rzeczy, no to raczej odpada na Spike'a. Ale myślę, że to może być ciekawa mapa do przetestowania. Zagrajmy nim na razie jedną gierkę na zerowym levelu, a potem go może ulepszymy na no tyle, ile będę mógł, prawda? Kasy nie mam zbyt dużo, skrzyneczki oczywiście zbieramy na okazję 1200 widzów na wielki opening. Więc możecie też swojego suba dorzucić, żeby ten film powstał szybciej. Dobra. No ja Spike'iem nie grałem nigdy jeszcze. Na kontach widzów też nie grałem, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Na kompie też się gra oczywiście troszeczkę inaczej, dlatego mój movement może być, no cóż. O dobra, kogoś zabiłem, ale mnie też zabili, okej, no to powiedzmy, że jest remis. Nie, zabiłem nawet dwie osoby, okej, to nie jest remis, to jestem dobry po prostu. Możliwe, że oglądacie ten film na premierze, ponieważ lubicie premiery, chcecie, żebym je ustawiał, więc myślę, że... O, ale teraz ich pocisnąłem, dobra, teraz tam rzucimy tą pułapkę moją i to ich też mocno ściśnie, dobra. Czy będę miał naładowanego ulta kolejnego? Dobra, 2/3, okej. Oj, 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 dobra, niestety nie zdążyłem wybiec z tego. No na razie te gemy cały czas leżą na ziemi, cały czas ktoś je podnosi, cały czas potem giniemy, my albo oni na zmianę. Dobra, teraz ich mocno przycisnęliśmy. Oj, dobra, padłem, ale jest pułapka moja. Nie, nie trafiłem pułapką do końca. I mają lekkie przejście po prawej stronie, no niestety. Już odliczanie, dobra, nie no, musimy to wygrać, no dawajcie. Nie, chociaż dobra, kogoś zabiłem, ale ten ktoś miał 0 power cubesów. To był tik. No niestety, padamy jeden po drugim i chyba to będzie koniec. No niestety. Robiłem co mogłem, puszowałem tak jak mogłem. Ale niestety, dobra, na szczęście mam 0 power cube, 0 tych pucharków na nim, więc żadna strata dla mnie.
A, i oczywiście zapraszam Was do naszego klanu. O, skrzyneczka kolejna. Zapraszam Was do naszego klanu, Zakon Świtu. Wszystkie informacje są również podane w opisie, więc tego nie przegapicie. Jeśli chcecie wbić, to oczywiście napiszcie, że jesteście moim widzem w zaproszeniu oraz ustawcie sobie taki awatar, jak mają wszyscy i ten sam kolor niku, co mają wszyscy. Bo jak widzicie, no zaproszeń jest naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo osób chce wbić do naszego klanu. No niestety mają złe niki albo złe awatary, w sensie złe kolory ników albo awatary, no i tak to się kończy. Dobra. Weźmy teraz może Spike'a i mogę go na pewno ulepszyć na drugi poziom, a na trzeci już nie mogę, dobra, ale wiecie co? Otworzymy sobie ze dwie skrzynki, myślę. I może dropnie jakiś Spike. Jeśli dropnie jakiś Spike, to będziemy go mogli ulepszyć na trzeci poziom nawet. A jak nie, no to trudno, ulepszymy go najwyżej kiedy indziej jeszcze. Dobra, kolejna skrzynka. Mortis i Spike. Nie, Rosa. Dobra, to jeszcze jedna skrzynka, dawajcie. Please, chociaż troszkę Spike'a potrzebuję. Jean, dobra, Jean też jest spoko. Jeana też muszę wam nagrać odcinek właśnie, bo mi niedawno dropnął. Dobra, to do stówki zjeżdżamy. Zjeżdżamy do stówki, ale już więcej nie otwieram, żeby było równo 100. Carl i Bu. Gemy? I kety, klasycznie, dobra. No może na drugim poziomie troszkę lepiej, więc spróbujmy jeszcze raz. Myślę, że mapka jest całkiem spoko na Spike'a, bo właśnie te jeżdżące wagoniki mogą właśnie nam troszkę ułatwić, a im utrudnić zbieranie, o ile będziemy się oczywiście odpowiednio poruszać. No mamy taki team, powiedzmy, raczej dość rzadko spotykany. Dobra, już parę poszło moich pocisków, kogoś nawet zabiłem. Okej, ej, podoba mi się ten Spike, bo ma bardzo duże pole rażenia, to mi się bardzo podoba. Oj, to był chyba błąd, tak, to był błąd. I dodatkowo rzuciłem pułapkę, myślałem, że tam jeszcze ktoś jest, a niestety go nie było. Nasz Mortis chyba gra na lekkich lagach, bo widziałem, że ma jakieś tam lekkie takie rozkminy, co tu robić. Oj, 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 dobra, no i znowu padłem. No, już widzę minus Spike'a, ma mało HP. To na pewno jest dość odczuwalne, bo no ginie się niestety mega, mega szybko. Tak, tutaj 2-3 strzały i mnie nie ma. Ja do takiej gry nie jestem za bardzo przyzwyczajony. Przeważnie jednak gram postaciami, które no troszkę potrafią więcej przeżyć. Aczkolwiek ostatnio też polubiłem grę Rico, a Rico, jak pewnie wiecie, no tego HP zbyt dużo nie ma na pewno. Oj, ucieknę, ucieknę. O, uciekłem, dobra. 3 Power Cubes, znaczy 3 gemy, to nie jest źle. O, Piperka przyleci tutaj, a masz. Zabijcie ją, zabijcie ją, dobrze, dobrze, dobrze. Już mamy 9, dobra, 10, mamy to. Teraz tylko jego zabić trzeba. O nie, to był dobra, to był duży błąd. Moja trucizna może tam ich troszkę bije. Dobra, Mortis go powinien wykończyć na luzie. Ej, co się stało z naszym Mortisem? Czyżby nasz Mortis zginął? O nie, dobra, to się może bardzo, bardzo źle skończyć. Czyżby to była druga przegrana? No nie, nie, Mortis, dawaj. No, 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 dawaj. Mortis go pociśnie, dawajcie. Nie. Pewnie zabrakło paru sekund.
No ja na razie tym panem kaktuskiem, kaktusikiem się mówi. No nie będę tutaj za dużo niestety jakichś place'ów robił. Muszę tą postać wyczuć. Dobra, może zmiana mapki. Zadyma. Spike na zadymę? Nie, myślę, że te wagoniki będą najlepszym pomysłem jednak, no bo Deathmatch, no to jestem troszkę za słaby na... Nie, Showdown to się nazywa, na Showdown. No a na tym, na Bounty, gdzie się zabija wszystkich, no to niestety są same krzaki, więc wyparowałbym na jeden strzał od Bulla, no to nie widzę tego za bardzo. Widzę, że dużo osób gra tym Tikiem. Widzowie, którzy bardziej śledzą mój kanał i tutaj moje filmy i tak dalej, zapewne wiedzą, że ja Tika jeszcze nie mam, mimo że mam już prawie 6000 pucharków. Cały czas go nie odebrałem z alei i cały czas czekam, aż będę miał właśnie czas, żeby nagrać ten film. Ale na pewno się pojawi mój odbiór Tika i też właśnie moje pierwsze jakby, no nie wiem, mój pierwszy feeling gry i tak dalej. Okej, nikogo nie zabiłem na razie jeszcze. O nie, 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 nie. Dobra, teraz, to jest ten moment. Dobra. 1000 HP, no nie, no muszę koniecznie go ulepszyć, żeby był większy damage. Ale kolejnym plusem tego filmu jest to, że będę mógł w końcu grać moim Spike'iem. Bo wcześniej właśnie nie chciałem nim grać, żeby właśnie te pierwsze moje jakby no odczucia zostawić bezpośrednio na właśnie jakiś odcinek. No i tak też właśnie się dzieje, teraz widzicie moje pierwsze gry Spike'iem. Chyba rzucimy tutaj. Super. I chyba go zabiję nawet. Tak, to będzie raczej po nim. A niestety nam troszkę Roza uciekła, ale nie na długo, ponieważ no, jestem potężnym Spike'iem. Eluwa. Nie, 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 nie. Proszę bardzo, trucizna. Dobra, poczekajmy, poczekajmy. I teraz. Go, go, go. O nie, nie, o nie, nie wiedziałem, że to są miny. Kurczę, takie place robiłem. Nie, nie, Pam, chodź tu. Dobrze, dobrze, dobra. Teraz już tu nikt nie wejdzie, bo już teraz mam truciznę, więc... Dobra, elo. Nikt tu nie wejdzie teraz, to jest mój bastion. No i co? Chciałbyś to wziąć, tak? No trudno, nie weźmiesz. Nie weźmiesz tego. Zgin, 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 zgin. Dobrze, dobra, wygramy to. Łapcie tam, kurde, moje kolczaste pociski czy coś. I gwiazda gry, zobaczcie. Patrzcie, jak tańczy. W ogóle jaki ten Spike jest malutki, porównując z nimi, zobaczcie. Przecież porównując spam albo z but, to jestem połową postaci, lol. No fajnie, dobra. Pierwsze punkcioszki na moim Spike'u. Gwiezdny żeton. Jakieś inne punkcioszki jeszcze. Dobra, wiecie co? Wygraliśmy gierkę, spróbujmy jeszcze jedną skrzynkę otworzyć. Jak poleci jakiś Spike, no to go ulepszymy na trzeci poziom. Rico i... A Frank, no niestety gemy. No i tikety, no nie wierzę. Dobra. Dobra, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zobaczcie jeszcze, wbijajcie do klanu. Aktualnie są dwa wolne miejsca. Być może uda się wam wbić, tylko pamiętajcie, dobry kolorniku i dobry awatar. Zostawiajcie łapeczki w górę, napiszcie komentarz, ja wam z chęcią przypnę serduszko. Oraz klikajcie w czerwony przycisk na dole, subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych filmów ani live'ów. To by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się i hej!